O mój Boże, nareszcie! A, to że Robin Kool, czyli ropz, został osiemnastym miejscem w rankingu dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, to okej, ale raczej mi chodziło o to, że wreszcie opuścił ten mouse! Boże, ile można? Ja wiem, że on jest młody, ale cały rok marnować w takim składzie?
Where else would that third one go? ropz, he sees them getting out as well. S M G in the perfect spot, and he's already dealt with Rain. The molly cuts FaZe off as he gets flashed back in for a little bit more, making money with ropz, and he's got the tutorial right on our plate four, looking for the ace, and he's got it.
Oh!
ropz making it look easy, and mousesports have five.
Here. Nice shot from ropz opening it up.
Oh, wow.
NiKo giving it away that he was holding from C T, but now acoR is gonna be able to take advantage of this smoke and get the bomb planted.
Wow, Nex is giving it all up, too. He wants to play the numbers advantage, maintain that space, that control. And Amanek, right when he falls off the little ledge, acoR goes for the swing, and that's all up to ropz. He's already able to take down JaCkz. Now he finds Amanek and C T, and ropz converts it. one v three, and ropz does it all.
Oh, this is a huge off angle coming out from Bymas too. Trying to see if he can find a bit of a connection with the A W P strikes. ropz trying to see if he can multi-frag back, get a couple of kills, looking to try and see if he can get a three K.
What?
Oh, he lines him up and he finds four. Oh, he baits out the A W P and he gets so much damage. Forrester now coming in for the Vents position, and ropz is getting a massive round in from mousesports, and X Winstrike have no idea what hit them.
Wow!
With an A push. Ooh.
Oh, nice holds. Easy stuff. Headshots from Stan, doubled up, and it's gonna be ropz and Frozen just trying to save the day. ropz giving it a go, though, and he may make this happen after all.
<laughs>
Mousesports in a two on two out of nowhere. Frozen's coming in on the big wrap. He's going heaven. Michu's considering it, but he doesn't know the timing. And that bomb is still down.
Yeah, man, look at how paranoid Michu is, and with good reason. You know, you saw these outside smokes earlier. Either it was a complete fake or there is someone sneaking up on you. And of course, we know that Frozen is down here in hell, but they're just missing one another. <gasps> Oh, he's still, yeah, he's suspecting.
Nope.
But they don't know.
I mean, you know, but...
And if they try to take this bomb up, they're not gonna like what they find.
Oh...
Oh, the timing!
No!
ropz has got it, and he's on for the ace now. Just Stanislaw left. ropz, come on, get all five, and there it is, the ace for ropz. Back on land and
Can threaten him, never mind. They're not afraid. They're ready to come into the blender once more, and the blender it is! ropz mows down four. He's looking for the last. He's got it! A clean ace, a quick ace, no hesitation from ropz. Kill there's two!
What?
T M B, he made it risky, but he made it work. And now, what do you even do if you're ropz? How are you gonna try and get this bomb planted in fifteen seconds with three targets to find? He's gonna go for the fight. He knows he needs to thin the herd just a little bit. Some audio cues out there. There's gonna be the first fight. He finds one, the second as well. They're giving him the fights. They're giving him the chance. And he's got just enough time to plant this bomb, pulls off of it, and takes the clutch.
It's not really flashing out Dexter, and actually the rest of the players are rotating towards ramp, and Yeah, ropz is, uh, ropz is gonna take those all down, right? Yeah.
Damn.
Wow.
What?
Do. This is quick.
ropz is here as well.
Just about. Dexter will confirm their suspicions. Frozen's got a lot to do.
Here he is.
ropz as well. Does thread the needle. Oh, ropz! Nearly a quad. The nade's not far off. He has saved Mousesports there. What a multi-kill.
The pivot as well, so much damage done, but he doesn't even care. Flicks around, gets the kills to Pool and syrsoN left to save here.
How often do you see them push? It's usually one. And he, and I mean, the target management. syrsoN misses his shot. He decides he'll, he'll come back to you later. Like, that's the awareness I'm talking about. As soon as syrsoN fires a bullet and ropz is still alive, he's like, right, I'll come back to you. Hold on, hold your horses. I'm clearing out pool.
That's crazy though, because tabseN's made this call on the fly, right? He he's decided, he has decided right there that he wanted to go through that, right?
Okej, więc już tak bez żartów. osiemnaste miejsce jest. Oczywiście zostaje je ropz, dwudziestodwuletni zawodnik, no do tej pory jeszcze Mouse Esport, no bo w sumie już Mouse, bo zmienili w ciągu roku nazwę. Mm, teraz wreszcie przeszedł do FaZe Clanu. Super okazja i naprawdę myślę, że w dwa tysiące dwudziestym drugim będzie o wiele wyżej w tym rankingu i naprawdę świetnie może pokazać, naprawdę FaZe będzie walczyło dobrze i o wysokie miejsca. Ale to, co się działo w tym roku, to jest, no po prostu patrzyłem na tego chłopaka, mi aż żal go było. No moim zdaniem był w zupełnie składzie bez przyszłości, strasznie słabe wyniki. Początek roku, owszem, było ok. Udało się wygrać yy, pierwsze miejsce na Flashpoincie trójce i, i trzecie miejsce na, na C S Summit siódemce. Mm, co ciekawe, jak oglądałem Flashpointa, to nie wiem skąd to się wzięło tak naprawdę. Pamiętam trochę ten turniej już jak przez mgłę, ale wiem, że, <laughs> że nie pamiętam z kim rozmawiałem, ale ktoś mi mówił, że mm, on tej Mouse może powalczyć i w ogóle sobie myślę, co? Gościu, we, weź wstań na końcu pokoju i się rozbiegnij do ściany po drugim końcu. Eee, bo jednak wygrali ten turniej, więc to kompletnie przespałem. Eee, I jak potem zacząłem się interesować, okej, to może zerknijmy trochę na ten Mouse bardziej, to oglądałem po prostu tragiczny upadek tego składu i nie wiem, jakim cudem ten Flashpoint się zdarzył. Oczywiście nadrobiłem te mecze i oglądałem, wygrali jakimś sposobem w ogóle z G dwa. No G dwa miało w tę samą formę, ale z N I P-em w finale, które N I P było świeżo po transferze Device'a i wyglądało solidnie. W... Nie wiem jak, ale ropz jest niesamowity. Skupmy się na nim, już nie będę żalił się nad tamtym składem. ropz jest niesamowity, powtarzam to po raz kolejny i będę powtarzał wiele razy jeszcze pewnie przez następne lata, bo to super gracz. Statystyki, jeżeli chodzi o ten rok. Mimo tego, że grał w beznadziejnym składzie, to pokazał się świetnie i osiemnaste miejsce jak najbardziej zasłużone. Jego K D, czyli różnica między killami a deadami, plus trzysta osiemdziesiąt dwa. Wow!
Przez cały rok plus trzysta osiemdziesiąt dwa to daje dziesiąte miejsce. Jego kompletny rating to jest jeden kropka siedemnaście, to jest siódmy najwyższy rating i zero kropka siedemdziesiąt siedem zabójstwa na rundę. To jest czwarty najlepszy wynik na świecie w tamtym roku. I uwaga, też czwarte miejsce w dziewiętnaście kropka dziewięć procent swoich rund zakończył z, z multikillami, z wielozabójstwami. Niesamowita sprawa. Jego rating, jeżeli chodzi o samą stronę terrorystów, to jest jeden kropka piętnaście, to jest piąty najwyższy na świecie. ropz został też M V P w tym roku, żadnego M V P nie dostał, dostał jedno M V P na Flashpoincie właśnie trójce. I tyle. I cieszę się, że on tutaj jest na tym miejscu, zasłużony, świetny gracz, bardzo młody i świetlana przyszłość przed nim, a przede wszystkim na pewno FaZe. Przy Karriganie, którego dobrze zna, i Karrigan zajmie się nim dobrze. To też jest świetny igiel. ropz wybrał na swoją przyszłą gwiazdę mm, troszeczkę młodszego kolegę, ale nie, o niewiele, e, Torziego, który zastępuje, Torzi zastąpi go w głównym składzie MOUZ. E, Torzi do tej pory grał w MOUZ N X T. Dlaczego mówię, że bezpieczny pick? Dlatego, że to tak naprawdę Torzi już zaczyna budować mocno swoją karierę, nie jako przyszła gwiazda, a już po prostu jako dobry gracz. I myślę, że zobaczymy to w głównym składzie MOUZ właśnie teraz. Eee, no i co? No i myślę, że to jest bezpieczny pick, dlatego że Torzi jest świetny. Tyle ode mnie, trzymajcie się, słyszymy się jutro przy siedemnastym miejscu.